Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Piotr Kotowski, produkt manager firmy Timac Agro. Jesteśmy dzisiaj na polach w Spytkówkach, 17 października, temperatura 20 stopni, dlatego widzicie mnie Państwo w krótkim rękawku. Taka jesień to rzeczywiście super pogoda dla wzrostu roślin, ale to też pewne wyzwania, jeżeli chodzi o upilnowanie tej rośliny, jeżeli chodzi o jej wzrost i tempo pobierania składników pokarmowych. Pola, które widzicie za mną, to są pola demonstracyjne oraz pola dalej odmianowe, jeżeli chodzi o odmiany Rapul. Jesteśmy w Spytkówkach, a więc tutaj Mariusz jakby pilnuje tych wszystkich rzeczy. Mieliście niedawno Państwo możliwość zobaczenia filmiku, który właśnie nagrywany był przez Artura i Mariusza na temat.
No generalnie w tym roku te systemy korzeniowe no, mi się podobają, bo jak tutaj widzieliśmy, one są palowe, długie, rozbudowane, głęboko sięgające w profil glebowy, więc i kwestia zaopatrzenia w wodę i składniki pokarmowe tutaj myślę jest rzeczą kluczową.
My dzisiaj właśnie mówimy o tym, jak wygląda kwestia poletek, które są potraktowane nawozem Topfos NPS 49. Możemy się pochwalić tym, że rzeczywiście widać tę różnicę. Zauważył tutaj hodowca, że rzeczywiście odróżniają się te rośliny. My również to widzimy i za chwilkę też o tym będziemy mówili.
Część doświadczenia, która została nawieziona nawozem NPS 49, wyraźniej no, charakteryzuje się lepszym wzrostem.
Ale proszę Państwa, co w tej chwili na polach się dzieje, jak sytuacja wygląda? Tutaj pole jest dopilnowane, wszystko co należy zrobić zostało zrobione, a więc została zrobiona ochrona insektycydowa. Dwa razy był ten zabieg robiony po to, aby dopilnować, aby śmietka nie narobiła szkody i korzenie są rzeczywiście czyste, nie widzimy tutaj żadnych problemów, nie widzimy pogryzienia, nie ma też ataków ślimaków w tym roku. Ta część pola jest od tego wolna, więc to bardzo dobre, bardzo dobre informacje. Niedawno został również tutaj zastosowany regulator wzrostu i fungicyd, tak więc mamy ochronioną roślinę również przed chorobami grzybowymi i regulujemy pokrój, regulujemy jej tempo wzrostu, żeby nie wybujała nam, żeby nie była zbyt duża. Więc zadbaliśmy o wszystkie te parametry, które są niezbędne, abyście Państwo mogli do nas przyjechać później na wiosnę, zobaczyć rzeczywiście rzepak, który będzie pięknie wyglądał, o którym będziemy mogli porozmawiać i będziecie mogli też zobaczyć, jak wyglądają poszczególne odmiany, jak one się od siebie różnią i jak wyglądają. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o naszą firmę, o firmę Timac, więc oferujemy Państwu rozwiązania nawozowe. W tej chwili tak naprawdę do zastosowania w uprawie rzepaku mamy sposobność wejść z fertiaktylami, z tą grupą. Tak naprawdę w większości gospodarstw, które stosują nasze rozwiązania, już Fertiactyl Starter został zastosowany.
Jest to stymulator, który wpływa na rozwój systemu korzeniowego, bardzo silne pobudzenie tego wzrostu, ale jednocześnie nie budzi, nie pędzi rośliny do góry, jeżeli chodzi o wzrost. Nie ma więc ryzyka wyniesienia stożka wzrostu po zastosowaniu startera. W tej chwili możecie Państwo również zastosować kolejne nasze produkty, a więc FertiActyl Radical lub Rekord, w zależności od tego, jaka sytuacja na polu. Jeżeli te rośliny potrzebują jeszcze boru albo daliście małą dawkę boru, to warto pomyśleć o tym, aby rzeczywiście wejść z Radicalem, który ten bor dostarcza, ale jednocześnie dostarcza również tej biostymulacji rozwijającej system korzeniowy i trzymającą roślinę przy ziemi, aby nam nie wybujała, aby stożek wzrostu był silny, aby tam były zmagazynowane cukry, ale żeby jednocześnie pozwolić tej roślinie rosnąć spokojnie i nie pędzić jej do przodu. Rekord z kolei to nawóz dolistny, dolistno-doglebowy, bo również jest to ta sama biostymulacja, czyli FertiActyl, działający też na glebę, na funkcjonowanie tej gleby, ale tutaj dostarczamy z kolei potasu i siarki. Potas i siarka to dwa pierwiastki, dwa makroelementy praktycznie, które w rzepaku odgrywają bardzo dużą rolę, szczególnie tam, gdzie mamy już sporą masę liści, warto się nad nim pochylić i nawet pod koniec okresu jesiennej wegetacji zastosować ten produkt po to, żeby zagęścić soki komórkowe, żeby spowodować, że roślina nie będzie miała rozrzedzonych poprzez to, że na przykład pobierała cały czas azot, bo było ciepło, soków, co niesie ryzyko później wymarznięcia i strat. Podając Rekord, gwarantujemy, że roślina będzie miała dobrą gęstość, dobrą zawartość aminokwasów, a więc będzie to produkowała białka i dzięki temu nie będziemy mieli ryzyka wymarznięcia. Oczywiście można się tutaj zastanowić również nad tym, aby zastosować dawkę spoczynkową azotu, ale wtedy musi być to azot w formie amidowej, zabezpieczony, tak jak u nas w Sulfamo 30, który nie uruchomi nam tej rośliny jeszcze teraz jesienią, nie będzie gonił jej, ale spowoduje, że na wiosnę ta roślina będzie miała energię i możliwość ruszenia i odbudowania jak najszybciej liści i budowania masy, która będzie odpowiedzialna za plon. W tej chwili będziemy się przyglądali temu, jak rośliny wyglądają. Gdzieś tam na początku listopada na pewno przyjadę tutaj na zrobienie top serwisu, ponieważ top serwisy w firmie Timac Agro wystartowały w tej chwili. Będziemy objeżdżali więc pola naszych rolników, aby przeprowadzić takie top serwisy, zaobserwować, jaki jest długi system korzeniowy, jaka jest szeroka szyjka korzeniowa, czy nie jest zbytnio wyniesiona, ile mamy liści, jak te wszystkie parametry wyglądają, a potem będziemy chcieli przedstawiać to Państwu, jak się to rozwija w dalszym okresie wegetacyjnym i jakie wnioski z tego możemy wyciągnąć. Po poprzednich latach zauważyliśmy, że szereg wniosków się nasuwa, jeżeli chodzi o terminy siewu, o to, jakie zostały zastosowane nawozy, jakie dawki. Wpływają one w znaczący sposób na to, co ostatecznie osiągamy. No i tutaj właśnie ta kwestia odpowiedniego odżywienia w okresie jesiennym to przede wszystkim właśnie wpływ na plon, ponieważ ilość zawiązków, które zbudujemy jesienią, determinuje przede wszystkim plon, który otrzymujemy w czasie żniw.
Więc my w tej chwili chcemy pokazać Państwu rośliny, które tutaj są w fazie 6-8 liści. W tej chwili jest jeszcze możliwość zastosowania, dożywienia tej rośliny. Na plantacjach niektórych widzimy, że jest niestety trochę niedoboru azotu, więc warto jeszcze minimalnie, ale dokarmić tą roślinę, dostarczyć jej składnika. Trzeba przeanalizować, co do tej pory podaliśmy, jaki skład jest podany i zadbać o to, aby roślina przy takim przebiegu pogody jeszcze nadal tą wegetację mogła prowadzić, aby nie była głodna, kiedy będzie wchodziła w okres spoczynku zimowego. Okay, to przy okazji, kiedy jesteśmy już na polach i mówimy o tym, jak rzepak się zachowuje, w jaki sposób wygląda w tej chwili, co już do tej pory mogliśmy zrobić, chcemy też porównać, jak te rośliny wyglądają. Co prawda nie jest to doświadczenie ścisłe, ale mamy tak, że część pola jest potraktowane naszym nawozem Topphos NPS 49, więc mamy sposobność zobaczenia, czym różnią się rośliny, te, które są na standardowym nawozie NPK, a te, które są na naszym Topfosie NPS 49. Więc warto zwrócić uwagę, proszę Państwa, na to, że pokrój roślin i to, co jest na górze, i to, co jest na dole, różnią się między sobą. Sama długość korzenia na kontroli, czyli tam, gdzie jest zastosowany nawóz NPK, nie jest znacząco odbiegająca od tego, co jest na NPS-ie. Niemniej jednak sam pokrój, sama struktura korzenia wygląda zupełnie inaczej. Proszę zwrócić uwagę, ile korzeni bocznych i włośnikowych jest na roślinach, które rosną na standardowym nawozie NPK, a ile jest tej struktury, ile jest tych włośników bocznych odgałęzień przy korzeniach roślin, które zostały potraktowane właśnie nawozem NPS. Wynika to przede wszystkim z tego, że nasz NPS zawiera w swoim składzie Fizjoplus. Fizjoplus, czyli ukorzeniacz, naturalną substancję, która w roślinach występuje i stymuluje do rozwoju systemu korzeniowego. Stymuluje również rośliny do intensywnego pobierania wapnia. Wapń odpowiada za to za budowę ścian komórkowych i silną rozbudowę systemu korzeniowego. Mocny, silny system korzeniowy potrzebuje zarówno fosforu, jak i wapnia. W naszym nawozie dokładnie tego dostarczamy. Warto zwrócić uwagę właśnie też, że istotne będzie to, jak będzie zachowywała się szyjka korzeniowa, czy ta roślina pójdzie nam w górę, czy nie. Niemniej jednak już w tej chwili po pokroju widzimy rośliny, że rośliny te są w bardzo dobrej kondycji, są odpowiednio wyrośnięte, odpowiednia masa liściowa. Teraz zostały one potraktowane regulatorem wzrostu, więc na pewno będzie przytrzymany ten pokrój, żeby one nam nie szły w górę. Ta roślina zdecydowanie będzie miała lepszą możliwość pobierania jednak składników pokarmowych i będzie miała dostęp również do wody, do tych wszystkich rzeczy, które są bardzo istotne. Poza tym przekrój szyjki korzeniowej, tak? To, co widzimy, jeżeli chodzi o wielkość liści i ilość tych liści, jest taka sama, ale sam przekrój, samą tą wielkość możemy sobie porównać, więc to będzie też świadczyło o tym, jak duży będzie stożek wzrostu, ile materiału zapasowego będzie w nim zmagazynowanego, a co za tym idzie, jaki będzie możliwy start na wiosnę. Im więcej w stożku wzrostu zmagazynujemy, Tym więcej tego cukru uruchomimy wiosną i roślina będzie mogła ruszyć szybko z odbudową korzenia, z odbudową masy liściowej i korzystaniem ze składników pokarmowych. Tak więc to bardzo istotne, aby przed zimą rośliny były jak najmocniejsze. Zadbać jednak trzeba właśnie o odpowiednią regulację. Jeżeli daliśmy jesienią sporą dawkę azotu, to przy pogodach taka jak dzisiaj, gdzie mamy 20 stopni, a mamy połowę października, możemy liczyć się z tym, że ten azot będzie nadal intensywnie pobierany i roślina będzie rosła, a więc trzeba przypilnować, czy nie będzie potrzebna druga dawka, jeżeli chodzi o skracanie rośliny, o utrzymanie, o regulację jej wzrostu. Więc możemy tutaj w prosty sposób, na przykładzie żywym, na roślinach zobaczyć, że tam, gdzie jest stosowany nawóz NPS, który dostarcza zarówno siarki, fosforu, wapnia, jak i biostymulacji, której w innych żadnych granulach nie znajdziecie, powoduje, że te korzenie są zdecydowanie lepsze, a jak wiemy, korzeń stanowi podstawę rośliny i możliwość budowania plonu. Warto też pochylić się już nad zakupami na wiosnę. Na pewno będziemy odwiedzali Państwa w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o ofertę zastosowania pod wiosnę. Tych pod rzepak produktów mamy kilka i warto rzeczywiście przeanalizować, przemyśleć, co możemy zrobić. Myślę, że ci, którzy o azotach myśleli już wcześniej, to już zaopatrzyli się w nie, ale z całą pewnością warto tam się pochylić nad nawozem kompleksowym, bo ciężko go nazwać tylko azotowym, Sulfamo 23, który jest do stosowania wiosennego. Dostarcza wszystkich składników, które są niezbędne, bo jest azot w dwóch formach, jest siarka, jest wapń, jest magnez. I oczywiście cały ten kompleks opatrzony jest jeszcze specjalną biostymulacją, czyli N-proces, który wpływa na to, że roślina będzie wykorzystywała azot w pełni. Po pierwsze dlatego, że nie ulotni nam się azot z gleby, z granuli, którą podamy, a po drugie dlatego, że stymulacja N-proces wpłynie na to, iż efektywnie będzie azot pobierany z gleby i rośliny będą mogły wykorzystać więcej azotu, nie tylko ten podany w formie mineralnej, ale również ten, który jest w glebie, ponieważ mikroorganizmy będą funkcjonowały lepiej. A druga korzyść z wpływu na pobieranie azotu to jest to, że roślina dużo intensywniej przetwarza azot już w samym organizmie. Tak więc reduktaza azotanowa działa efektywniej i roślina 4 razy szybciej jest w stanie przetworzyć formę azotanową na formę, z której będzie budowała później aminokwasy, a więc formę amonową. Więc zachęcamy do tego, aby korzystać z tych rozwiązań, aby rozmawiać z naszymi doradcami o tym, co ciekawego mamy. Z całą pewnością Gamma DNA jest również ciekawym rozwiązaniem dla Państwa. Kto zastosował Irysa w okresie jesiennym, myślę, że już zobaczył, jak efektywnie on działa, w jaki sposób potrafi pobudzić roślinę do wzrostu, do rozwoju systemu korzeniowego, do fajnej rozbudowy mocnych, mocnych liści. Więc z całą pewnością na wiosnę warto go również zastosować, kiedy roślina będzie ruszała wegetację, to Irys będzie tutaj bardzo ciekawym rozwiązaniem. I jak zawsze w okresie dalszego wzrostu Gold, C-Active Gold, który wpływa bardzo dobrze na kwitnienie, czy Genactis, który w tym roku Pokazał, że rzeczywiście potrafi wykonać niesamowitą robotę, zastosowany razem z zabiegiem na opadanie płatka, robi niesamowitą robotę, jeżeli chodzi o masę 1000 nasion, czyli ostatecznie na plon, który zbieramy z pola. Tak więc, proszę Państwa, dużo rzeczy, dużo tematów, z którymi możemy rozmawiać z doradcami Timac Agro, ale przede wszystkim teraz to top serwisy, z którymi będziemy chcieli do Państwa dotrzeć. Śledźcie nas, proszę Państwa, na serwisach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie, na TikToku. Wszędzie jesteśmy, wszędzie można mieć interakcję z nami, skontaktować się, aby dowiedzieć się, co ciekawego dla Państwa przygotowaliśmy.